Bracia kapłani, siostry zakonne, wszyscy zgromadzeni wokół Chrystusa i w Jego imię. No jest nas dzisiaj garstka, ale to pozornie jest nas garstka, dlatego że odczuwam głęboką więź duchową z każdym z Was, którzy trwacie na modlitwie i ufam, że obojętnie, czy oglądacie transmisję właśnie z tego Wielkiego Piątku, w tej świątyni, czy jakąkolwiek transmisję oglądacie, czy będziecie oglądać, to na pewno staniemy się dzięki temu jedno w Chrystusie. Trudno dzisiaj cokolwiek powiedzieć. Dlaczego? Dlatego, że liturgia Słowa dzisiaj jest tak obfita, że jeżeli powiem za dużo, a o to się boję, to mogę coś zepsuć, mogę coś niepotrzebnie naruszyć, co w tej harmonii, którą Bóg nam daje w tej liturgii Słowa, jest przepiękne i bardzo czytelne. Ale pozwolę sobie chociaż tak trochę przyjrzeć się dzisiaj Jezusowi Chrystusowi. Ktoś powie, ale nowina. Komu się mam przyglądać w Wielki Piątek? No pewnie, że Jezusowi Chrystusowi. No nowina niby nie, ale warto się przyjrzeć i spojrzeć na tego, który jest wobec nas, który się odsłania z całą swoją boskością i z całym swoim człowieczeństwem, temu, który naprawdę dzisiaj jest jakby w samym sercu tego, co się działo i dzieje nieustannie w dziejach świata. To jest najbardziej obfity, najbardziej intensywny moment tych dziejów. To, kiedy Chrystus staje w wolności jako Syn Boży wobec człowieka. Celowo nie mówię wobec ludzi, czy wobec Żydów, czy wobec narodu wybranego, czy wobec arcykapłanów Annasza i Kajfasza, czy Piłata, ale wobec człowieka. I niesamowite jest to, że święty Jan, kiedy opisuje to spotkanie Boga z człowiekiem, Syna Bożego, czyli Jezusa Chrystusa z człowiekiem, to pokazuje cały majestat. Używając takiego języka ludzkiego, naprawdę Chrystus w tym doświadczeniu, które na pewno jest niełatwe, zachowuje całą gamę takiej królewskości. Czyli widać wyraźnie, że to, co czyni, czyni z ogromnej wolności. I ta wolność wynika z przepięknej, dla mnie człowieka niezrozumiałej, przegłębokiej, przeintensywnej, no jeszcze nie wiem, jakie słowo użyć, relacji między nim a Ojcem.
Kiedy Jezus idzie w stronę człowieka, który wydaje na niego wyrok, to cały majestat, cała chwała Boga, to wszystko, co w Bogu jest najpiękniejsze, to, co w Bogu jest najdroższe, objawia się w Jezusie. I to jest niesamowite. Podejrzewam, że gdybym nawet Bóg mnie do tego uzdolnił, nie byłbym w stanie w takim momencie zachować takiej klasy. Niech się nie obrazi królowa brytyjska Elżbieta, ale ona przy całej swojej etykiecie i swoim majestacie bladziutko wypada. To jest naprawdę król, który mierzy się i staje wobec cierpienia z taką godnością, o której możemy tylko marzyć. Dlaczego? Dlatego, że Chrystus po pierwsze, kiedy przychodzą Jego oprawcy, to mówi: kogo szukacie? Czyli wchodzi w świadomy dialog. Nie widzimy tutaj jakiegoś takiego lęku, który jest typowy dla człowieka. Lęku przed odpowiedzialnością, lęku przed podejmowaniem decyzji ważnych życiowych. To nam nieustannie towarzyszy. A wreszcie największego lęku, lęku w momencie śmierci. To jest lęk, który czasami zdąży nas dopaść, czasami nie. Ale to każdemu z nas towarzyszy. I Chrystus jakby wychodząc do tych swoich oprawców mówi: ja jestem. Ewangelista Jan mówi, że nawet upadli, że najpierw się cofnęli, a potem upadli. Czyli wydawałoby się, że ci, którzy nie powinni doświadczyć tego majestatu, bo kompletnie nie rozumieją, z kim mają do czynienia, nawet i oni w takim momencie zostają prawie że zdmuchnięci przez ten majestat, ale nie po to, żeby ich zmiażdżyć, tylko żeby jeszcze raz wyraźnie zaświadczyć, ten, przed którym stoicie, jest źródłem wszelkiego życia, jest źródłem wszelkiego dobra. To Jego majestatowi jest chwała i cześć, i uwielbienie, i łaska, i moc, i wszystko to, co najcenniejsze.
Gdybym miał może większą wyobraźnię, to pewnie bym jeszcze w tym momencie i wiarę większą usłyszał nawet chóry anielskie, które śpiewały, że Hosanna, że chwała temu, który idzie w imię Ojca, który z taką wolnością wewnętrzną przyjmuje to, co po ludzku wstrętne, obrzydliwe i odstręczające, i odpychające. I naprawdę Chrystus czyni to z wielką taką świadomością. Nawet ten moment, kiedy już kona na krzyżu, kiedy już oddaje swoje życie, to robi to bardzo świadomie. Bardzo świadomie. Oddaje swoją matkę pod opiekę swego umiłowanego ucznia. Czyli tu nie ma chaosu. Nie ma jakiejś przypadkowości. To wszystko wplecione jest w odwieczną miłość Ojca, a jeszcze mocniej poparte autorytetem i działaniem Jezusa Chrystusa. I to jest dowód najlepszy, że nie ma mocniejszego fundamentu dla mnie wierzącego niż krzyż Jezusa Chrystusa. Jeżeli choćby podejdę pod ten krzyż z ufnością, jeżeli podejdę do Niego i spojrzę w Jego oczy, oczy Zbawiciela, zawsze zostanę ocalony. To jest potęga, przed którą być może nigdy się nie ukłonią władcy tego świata, ale mówi dzisiaj Słowo Boże, On posiądzie możnych. Czy to się komuś w głowie mieści, żeby ktokolwiek mógł zapanować nad tymi, którzy mają bogactwa tego świata? Przecież to oni rządzą. Przecież to oni mają władzę. A tymczasem Słowo Boże wyraźnie mówi, że właśnie On sam posiądzie władzę. Mało tego, Słowo Boże dzisiaj mówi i zapewnia nas, w Jego ranach jest nasze zdrowie. Dzisiaj warto, żeby ja, każdy z nas z osobna pomyślał, w czym przegrałem. Żebym pomyślał przez chwilę o największym mroku, o największym syfie ze swojego życia, o największym brudzie, o czymś, o czym nawet bym nie chciał oprócz konfesjonału wyznać nigdzie indziej.
Jest nadzieja. W Jezusie jest nadzieja. Dlatego, że w Nim możemy śmiało podejść do Boga Ojca. I każda rana, każdy ból, każda kpina, każda najmniejsza obelga to jest ten ból rodzenia, który Jezus przyjął, abym ja zrodził się w Bogu na nowo. Jeżeli przed tutaj telewizorami czy przed komputerem są matki czy ojcowie, to wiedzą bardzo dobrze, co to znaczy zrodzić dziecko. Wiedzą, jak wielka jest więź przez zrodzenie. To pomyślcie sobie, że to jest mało. Taka potęga jest tej miłości krzyża. Taka jest siła, taka moc, taki majestat. I dlatego dzisiaj stajemy wobec tego, który nas właśnie zaprosił do tej wiecznej miłości Ojca. Zaprosił nas. Myśmy się przy okazji załapali. Często mówimy tak skrótowo, i to jest ogromny skrót, że Jezus mnie zbawił, że Jezus umarł za mnie. Ja dzisiaj niestety pozwolę sobie troszeczkę to słowo zakwestionować i tę myśl. I powiedzieć inaczej. To dzięki dobroci Boga, dzięki Jego łaskawości zostałeś zaproszony do tego nurtu miłości, który nieustannie wrze między Ojcem a Synem w mocy Ducha Świętego. To dzięki dobroci i miłości Boga w sposób całkowicie niezrozumiany i wszystko i niejasny zostałeś wezwany z ciemności, z mroku życia, żeby życie odnaleźć, żeby w Jezusie rzeczywiście doświadczyć, że śmierć nie ma władzy. Bo śmierć moja i innych jest prozą pisana. Pamiętam kilka lat temu, to były wakacje i było bardzo gorąco. Wielu się pewnie nic nie chciało, mi też nie. Jedyne co chciałem, to sobie leżeć i odpoczywać, a tu nagle ktoś domofonem naciska i dzwoni, dzwoni. Myślę sobie, no kto o tej porze?
I okazało się, że w parafii sąsiedniej, nawet nie w naszej, umiera kobieta. I oczywiście taka myśl mi się po ludzku zrodziła, egoistyczna okrutnie, przyznaję się, w ten dzień szczególnie. To nie może i ksiądz z tej parafii pojechać, tylko mnie tu wyciągać w taki ukrop, bo tak to jest ten mrok i ciemność, które dotyka każdego i także mojego kapłaństwa. Ale pomyślałem, no w końcu nie jadę dla siebie, dla własnej wygody, tylko w imię Jezusa Chrystusa. I wsiadłem i pojechałem. I rzeczywiście spotkałem kobietę bardzo młodą, 30 lat i trochę. Już stan jej był bardzo krytyczny, płytki oddech i zacząłem się modlić, czyli sakrament namaszczenia chorych. Przyjęła jeszcze ledwo komunię świętą. I kiedy kończyłem obrzęd, to wyobraźcie sobie, że nawet nie zauważyłem. Tylko ktoś z bliskich powiedział: ona umarła. I tak sobie myślę, jeżeli Bóg w tej prozie naszego umierania nas zaprasza, to nie ma większego wyróżnienia. Jeżeli Bóg w tej kruchości i znikomości odważył się, żeby dać nam życie, to nie ma nic piękniejszego. Jeżeli ktoś wątpi i ktoś sobie myśli, a kolejna śmierć, to znaczy się, że nic nie zrozumiał z tego, co uczynił Chrystus. To nie jest śmierć, to jest życie.